Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jak zawsze gramy w Minecraft Bedwars na serwerze liamc kropka p l i dzisiaj mamy challenge tylko żelazo challenge. Nie mogę używać złota, złoto jest ble. Nie mogę go używać, tylko żelazo. Na początek chciałem was zachęcić do zostawienia łapki w górę, suba z dzwonem na tym kanale. I w komentarzu napiszcie jakiś pomysł na odcinek, bądź jakiś serwer, na którym fajnie mi się y, będzie grało i nagrywało odcinki bez lagów, non-premium na jeden szesnaście wersję. Y, chciałem was zachęcić, y, chciałem, żebyście wbili na stronę keydrop kropka p l, link macie w opisie. Mm, wchodzicie przez link w opisie, logujecie się przez Steama. W zakładce kod promocyjny wpisujecie kod, y, jaki macie pod linkiem w opisie. Ja nie, nie pamiętam, jak ten kod się, jak on, no jaki jest ten kod, ale macie go pod linkiem w opisie i wtedy dostajecie dwa złote siedemnaście groszy na start i pięć procent do depozytu. Czyli jeśli na przykład doładujecie sto złotych, to macie pięć złotych więcej, czyli sto pięć złotych, a z tych pięciu złotych więcej można zrobić nawet dwadzieścia złotych albo i więcej, to zależy od waszego szczęścia, ale jeśli wam dobrze pójdzie, no to takie dwadzieścia złotych robicie. Chłop ma po bedzie, łóżko. Czy go rozwalę? Tak. W tym challenge'u priorytetem myślę, że będzie, żebyśmy, żebym poszedł na emeraldy, ponieważ nie mogę mieć ym, żelaznej zbroi ani żelaznego miecza, także potrzebna będzie diaksowa zbroja i diaksowy miecz. I to mi ułatwi grę na pewno, bo ze y, kamiennym mieczem i kamienną zbroją za daleko nie zajdę. Dobra, musi mi starczyć te wełny no, do budowania się właśnie na środek. Wyrzucam to. Hmm, jak się tam dobudować? Nie wiem. Idę na skos, dawno się tak nie budowałem i nie umiem się tak budować. Ale mam nadzieję, no jeszcze się normalnie dobuduję, jeśli mi starczy wełny. Chciałem was zaprosić ze wstępnych informacji, znaczy chciałem wam powiedzieć ze wstępnej informacji, że niedługo będzie mój serwer Discord. Jeszcze muszę tam yy, małe te, małe takie różne rzeczy dorobić, czyli tam regulamin napisać, niektóre serwery, ale już jest, można powiedzieć, że przygotowany pod wystartowanie. Jeszcze, tak jak mówię, tam małe rzeczy trzeba dokończyć i będzie gotowy. Prawie spadłem z ośmioma emeraldami. Nice, brawo ja. Serio, mogę sobie pogratulować, że prawie spadłem z ośmioma emeraldami. Ej, bo ja tu nie będę miał jak wrócić.
Okej. O. Straciłem łóżko. Dobra, biegnę szybko kupić sobie zbrojkę. Lecę szybko, poczekajcie, kupię sobie to, to. I to, a teraz to. To wszystko odkładam <clears throat> i lecę dalej, lecę po więcej. I jeszcze tylko kupię sobie mieczyk i będę mógł lecieć na... Na przeciwników będę mógł lecieć. Dobra, zbieram szybko na mieczyk jak najszybciej. Sobie. Przyda się i to bardzo. Jeszcze tutaj coś sobie uzbieram. <clears throat> Będę miał następne osiem. Łuku nie będę kupował, no bo nie mogę zakupić strzał, ponieważ nie mogę używać złota. Także łuku nie mogę wziąć. Ale za to mogę coś innego, może potki mi się jakieś przydadzą. Poczekajcie, żółtego nie ma, jest za to zielony. Dobra. W tamtą stronę, czyli został mi po prostu biały i zielony. Dobra. To to sobie rozegramy, patrzcie. Kupuję to. To. I teraz tak, na pewno muszę dokupić wełnę. No i fireball. I teraz potki. Dobra, okej. Nie, nie odkładaj, po prostu daj tutaj. O, teraz to tu odkładam. pięć, sześć, siedem, osiem. Pod szóstką, siódemką i ósemką mam potki. Dobra. Okej, i będę leciał na białego. Biały widzę też jest dobudowany na środek, co może stanowić dla mnie minimalny problem, choć on tam za dużo emeraldów nie ma, bo ja mu zebrałem. Dobra, będę leciał na niego, tylko potki. Tak. Okej, potki. Nic nie mam w ręku, lecę. Trapa nie ma żadnego, nie, jednak ma trapa. Ale tym się nie przejmuję. W ogóle zielony przyszedł. Cześć zielony.
A on sobie sam z siebie spadł. Lepiej dla mnie. Lepiej dla mnie. Dobra, widzę, że tam biały rozwalił zielonemu łóżko. Myślę, że może to być wygrana. Dobra, został tylko biały do rozwalenia. Czekajcie, mam siedem tych. Wiem, że został mi biały, ale nie wiem, czy podlatywać w niego na potkach, czy jak. Wybiję sobie tą na niewidkę na razie tylko. Na razie tylko ta na niewidkę. Wow, prawie spadłem. Ale to nic. Teraz tutaj sobie dokupię jeszcze więcej tych potek. <clears throat> Tak, niewidka to i to, niewidka i to. Czekajcie, teraz tak, niewidka to, to i niewidka i to. Mam osiem, kupię sobie to i to. Ciach. Jeszcze więcej fireballi. Odkładam to i to. Przepraszam was za powiadomienie. Teraz piję niewidkę. To i to. Nie wiem, gdzie on jest. Tutaj z tego co widzę go nie ma, gdzieś po prostu poszedł najwidoczniej. Tak. Z tego co widzę, to pobudował się stąd na emeraldy. Nie, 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 nie. Najgorszy fail. Najgorszy fail. Ale dobra, to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Łapa w górę. Sub z dzwonem. W komentarzu napiszcie to, co już mówiłem, czyli tam po prostu napiszcie coś, jakiś komentarz. To było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.